Cześć, siemanko, w dzisiejszym odcinku z mesutt66
Witajcie!
gramy sobie w Brawl Stars Duo. Dobra, zaczynamy.
Zachęcam do zostawienia suba i łapki w górę.
Tak. 5 łapek w górę i będzie kolejny odcinek z Mesutem.
No coś ty. 5 łapek w górę to za dużo.
Wpadajcie też do Mesuta.
Link do pierwszego mojego filmiku będzie w opisie.
Dobra. Wpadajcie oczywiście do klubu Mesuta. Nazywa się on God Stars.
Zobaczycie sami, HeroiX wam pokaże.
Jeżeli chcielibyście z nami zagrać cokolwiek, to zapraszamy do God Stars.
Ej. Ej.
Ja każde zaproszenie przyjmuję. No, co?
Jak to? Wyciszyłeś sobie grę?
Nie, no mam najciszej.
A wiesz, że jak to nie będzie nas słychać na filmiku? Chyba.
Będzie. Będzie. Dobra, nieważne. Dobra, dawaj go.
Dobra.
Kuba. Jakiegoś Polaka zabiliśmy.
No.
Piszcie też w komentarzu, jakie chcecie gry. Chętnie nagram. Wow, wow.
Nice.
No i proszę pana, chyba wygraliśmy. No i jest. Dobra. Robię cięcie. Widzimy się na kolejnej rundzie. Teraz słuchajcie, to teraz sobie roztworzymy Brawl Boxa i czekajcie. Pokażę wam zaraz klan. Patrzcie, to jest klan God Stars. Jeżeli chcecie z nami zagrać, to wpadajcie. Klan jest od 0 pucharków, więc nawet jeśli masz 20 pucharków, możesz do nas dołączyć. Już klan nasz ma no ponad 100 tysięcy. Lecimy po 200 tysięcy. No dobra, widzimy się na kolejnej rundzie. Dobra, słuchajcie, jesteśmy na kolejnej rundzie. Skład ten sam. Znowu lecimy duo. Zaraz zagramy sobie Gem Graba. No. Niedługo na moim kanale możecie się spodziewać, no niedużego, bo nie lubię zbierać skrzynek, ale no leciutki opening będzie. Możecie się spodziewać. Wpadajcie oczywiście do Mesuta i ogólnie.
Mówiłem ci już, żeby do mnie wpadali po
No wiem, wiem.
Link do mojego kanału będzie w opisie. Oczywiście.
No.
I sorry, jak tak głośno ten jakby mówił, ale to tak wiecie, o co chodzi pewnie.
Kurde. Ten bo by nas przycisnął. Dobra, to Pam. O kurde. Ta Pam teraz sok wzięła. Szarżuje. Kurde. Aj, dobra, dawaj. Ty, piesek dobił. Kurde, ale blisko. Dobra, widzimy się na kolejnej rundzie. Dobra, słuchajcie, widzimy się z powrotem. Skład już zmieniony, gramy teraz Gem Graba. W składzie przeciwnym nie wiem, kto jest. Mesut, powiesz, kto jest?
Jakaś premium, Dynamike, nie wiem.
Nie wiem, Dynamike, Piper i Brock. Brock. Oni mają trochę lepsze połączenie na daleko. My jesteśmy na blisko mocni. No, ciśniemy, ciśniemy. Dobra. Nagrywa się, nagrywa. O kurde, ale blisko był. Już prawie go trafił. Dobra, o nie! Kurde.
Nice.
Ten Dynamike, dobra. Ja zbiorę te dwa. O kurde, Piper, głupie. Dobra. Dobra, na razie wygrywamy. Dobra, jest dobrze. Jeszcze jeden gem. Dobra. Ajajaj. Dobra, uciekajcie do bazy. Lecę. O kurde. Co ten... Ten Poco w ogóle nie broni. Kurde, trzeba go bronić. O nie. Dobra, szybko. Kurde. O nie, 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 nie. Dobra, szybko zabijamy go. Dobra. Teraz wygrywamy to, bo jeszcze zanim tu dojdą.
Wycofajmy się.
Dobra. Dobra, pierwszy gem grab wygrany. Dobra. Teraz nie zrobię cięcia. Tylko od razu zobaczycie, co robimy w lobby. W co teraz gramy? Na nagrodę? Nie, jak to się nazywa? Napad.
Zadymę dawaj. Uwaga, otwieram Brawl Boxa legendarnego. Aha, 2,5, nice.
Zadymę powiadasz.
No.
No dobra.
Tutaj czekaj.
Dobra. Teraz pora na zadymę. Ja zawsze sobie... Wszyscy wychodzą się klepać, ja sobie wolę poczekać. Wolę poczekać, aż wszyscy skończą się klepać i dopiero przejść do rzeczy. O kurde. Ten crow... To, o, podaj, podaj. Wolny. Oj, oj, oj. Dobra, nie miałem szans. Dobra, lecimy, lecimy. Oni mają dobrą obronę. Muszę im to przyznać. Kurde, co ja tu zrobiłem? Wow! Ale porobili. Dawaj, dawaj, ciśnij ich tam. Mi strasznie wkurza Bibi z ich teamu. Bibi to najgorsze. Dobra. Mam samego Gina. Dobra, dobra, jest gol. Jesteś?
No.
Dobra. Pyk. Primo dobrze pocisnął. Wow, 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 wow. O kurde. Co się... Dobra. Pyk. Jest! Dobra.
Nice.
Dobra. Zwycięstwo. Nawet nie wiem, jakim prawem ten Primo dostał ten gwiazdę gry.
16 runda.
Dobra, widzimy się na kolejnej rundzie. Dobra, widzimy się teraz na napadzie. Jesteśmy na napadzie już. Ciśniemy. Ja, Dynamike, Mesut, Colt. O, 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 o. O, Dynamike z przeciwnego teamu się nie spodziewał. Primo. Wow, dobra. Mam jakiś lekki lag. Dobra, dobra. Ja obijam ich safe. Dobra. Uff. Dobra, na razie prowadzimy.
Ale zaraz to się zmieni.
Bęk. Dobra. Zmarnowałem ulta, ale zabiję ich.
Sorry. Sorry za szczekanie psa w tle, ale okno mam otwarte.
Dobra. Co ta Bibi porobiła z tym ultem? Ajajajajaj. Kurde. Coraz ciężko, ciężko. O. Kurde, ja muszę wlecieć z ultem. Ja uwielbiam wjeżdżać ultem na safe. Lecimy.
Ten Dynamike nie trafił ultem jak w safe.
Dobra, wygrywamy, kurde, 4 punktami. Kurde, nie 4 punktami, tylko procentami. Dobra, nieważne. No dobra.
A nie.
Przegraliśmy niestety. Kurde, dobra. Widzimy się na kolejnej rundzie. No patrzcie. Właśnie dopiero mówiłem, że dołączajcie do klubu i Elo XD LOL nas się chyba posłuchał. Zobaczcie, nowy członek klubu. Dobra. Dobra, widzimy się na kolejnej rundzie. Dobra, jesteśmy na kolejnym napadzie. Będziemy grali w tego napada, aż wygramy. Ja powiem wam szczerze, ja nie odpuszczam.
Ostatni.
O kurde. Myślałem, że mnie nie zauważy. Aha, fajnie. To już mamy porażkę zagwarantowaną.
Czemu?
No, Dynamike od nich dobry jest. Kurde. Jak oni nas porobią.
Nie trafił.
Wow. Żeby teraz wygrać, to byśmy musieli teraz mocno przycisnąć. Dobra.
Przegram. I dawać to ostatnia rundka.
Kurde. Przegrana. Dobra. Dobra, to już trzeci napad. I chyba już ostatni. Teraz musimy to wygrać. Ja gram moim pięknym złotym Barleyem. Kto też go lubi, to pisze w komentarzu. Mi się podoba. Nie narzekam. A i tak jest tani, tani. Dobra, ej, dawaj. Wygrywamy to. To jest nasza runda. Właśnie. Zapomniałam powiedzieć, do 3 razy sztuka.
No to jak 3 do 3 razy sztuka, Kamil?
O kurde. Oni tu też mocno cisną.
Wow. Wow, ej. Mocni są. Kurde, i przegraliśmy.
Dobra, czyli ostatnia rundka to była. No.
No, na dzisiaj to ostatnia runda. No. Niestety, jak tak patrzę do dziennika bitew, zobaczcie sami. No kurde, no. Wszystko było spoko, okej. A akurat te trzy głupie rundy musiały. No. Jak widzicie, niedawno wbiłem 10 tysięcy. Już zaraz 11. Jutro podobno ma wyjść nowy brawler za 10 tysięcy, więc nagram z tego odcinek, jeśli wyjdzie nowy brawler. No i po raz chyba trzeci wpadajcie do Mesutta, wchódźcie na God Stars, no i widzimy się w kolejnym odcinku.